Czy wybrałeś już swój przyszły zawód? Jeśli nie, to być może właśnie drukarz offsetowy jest odpowiednią propozycją dla Ciebie. Jedną z podstawowych czynności, którą wykonuje drukarz offsetowy, to jest przygotowanie form drukowych. Formę drukową wybieramy zgodnie ze zleceniem złożonym przez klienta. To duże urządzenie, które tutaj widzicie, to jest maszyna do naświetlania form drukowych. Drukarz offsetowy musi umieć dobrze rozróżniać kolory, być cierpliwym, mieć szeroką wyobraźnię i nie jest to praca ciężka fizycznie. W tej chwili znajduję się na stanowisku kontroli wydruków. Tutaj drukarz offsetowy kontroluje, czy maszyna wykonuje pracę zgodnie z tym, co ma zaprogramowane. W tej chwili znajduję się na stanowisku pracy, gdzie drukarz offsetowy nakłada papier do maszyny. Do kolejnych zadań drukarza należy także dbanie o czystość maszyny, dbanie o jej prawidłowy stan techniczny, no i odpowiednie w czasie uzupełnianie poszczególnych farb. Kolejnym etapem pracy drukarza jest krojenie na gotowo finalnego produktu. W drukarni drukowane są gazety, książki, opakowania, broszury reklamowe. Praca drukarza nigdy nie jest nudna, a jeżeli lubisz czytać, to informacje masz zawsze z pierwszej ręki, gdyż pierwszy możesz przeczytać sobie gazetę. Praca w zawodzie drukarza offsetowego jest bardzo ciekawa i fachowcy w tej branży są pilnie poszukiwani. W drukarni, w której realizujemy ten materiał, właściciel chętnie przyjąłby od razu do pracy kilka osób. Pracując w tym zawodzie, masz nieustannie do czynienia z najnowszymi technologiami, obsługujesz współczesne maszyny sterowane numerycznie i nabierasz dużego doświadczenia w obsłudze specjalistycznych programów komputerowych. Jeżeli zawód drukarz nie jest odpowiednią opcją dla Ciebie, to wejdź na stronę www.cechjarocin.pl i wybierz zawód, który Cię interesuje.